Dzień dobry, Teresa Dygner, inspektor Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami w Polsce, oddział Starogard Gdański. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o domach tymczasowych. Co to są domy tymczasowe, jak funkcjonują, skąd tam się biorą zwierzęta i jak są finansowane. Dom tymczasowy są to miejsca, w których umieszczamy zwierzęta odebrane interwencyjnie lub zwierzęta odłowione, zwierzęta żyjące na wolności, które rokują na oswojenie. Są to nasze domy prywatne, prywatne powierzchnie, mieszkania, które adoptujemy na potrzeby zwierząt, wyposażone w klatki kenelowe, w drapaki, w legowiska, w łóżeczka. Czym różni się taki dom od schroniska? Tak jak wspomniałam wcześniej, są to nasze mieszkania prywatne, gdzie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku przebywamy ze zwierzętami, opiekujemy się. To nie są schroniska. Zwierzęta żyją na normalnej powierzchni, korzystają z drapaków, bawią się z nami, przyzwyczajają się do siebie. Natomiast w schroniskach zwierzęta umieszczane są w boksach, dostarczana jest im karma, woda, zabezpieczane są weterynaryjnie, ale przebywają same przez dwadzieścia cztery godziny, ewentualnie wyprowadzane na spacery przez wolontariuszy. Zwierzęta do domów tymczasowych trafiają z interwencji. Jeśli dotychczasowi opiekunowie nie spełniają standardów opieki, są im odbierane zwierzęta, jeśli oczywiście są miejsca w naszych domach tymczasowych, bo nie są one z gumy, są tam umieszczane. W przypadku kotów wolnobytujących wygląda to tak, że przychodzą same, przychodzą po pomoc. Zwierzęta, nawet dzikie, kiedy dzieje się źle, potrafią poprosić, przyczołgać się i poprosić człowieka o pomoc. Kotki wolnobytujące przyprowadzają swoje kocięta, bo pamiętają, gdzie rozstawiona jest karma, żeby je wyżywić. Karmę pozyskujemy najczęściej ze zbiórek, fundusze na leczenie z darowizn naszych kochanych zwierzolubów. Praca w domu tymczasowym to nie jest praca na etat. Zajęcia trwają przez całą dobę. Czyścimy klatki, sprzątamy kuwety, myjemy miski, wyprowadzamy zwierzątka na spacer, przywozimy zwierzaki do weterynarza. Rotacja w domu tymczasowym jest procesem ciągłym. Na jedno wyadoptowane zwierzę, które zwalnia miejsce, już czekają dwa albo trzy następne. Życie zwierząt kosztuje. Pozyskujemy środki finansowe z darowizn naszych zwierzolubów, zbieramy karmę. Bardzo ważną sprawą jest pozyskiwanie funduszy na funkcjonowanie naszych domów tymczasowych. Finansowane są z jednego procent który, kochani, możecie przekazać na konto naszej organizacji, na konto naszego oddziału. To nic Was nie kosztuje, a może zdziałać tak wiele, tak bardzo, potrzeby są przeogromne, tak bardzo może nam pomóc w naszej ciężkiej pracy i w ratowaniu naszych zwierzątek. Często bywa tak, że dom tymczasowy przekształca się w dom stały. Dzieje się to dlatego, że zwierzęta odbierane interwencyjnie są stare, schorowane, co generuje duże koszty, nierasowe, ludzie wolą kupować. Taka sytuacja miała miejsce u Piotra. Może nam o tym opowiesz, proszę.
No dobrze, jestem tutaj e, wolontariuszem e, w TOZ-ie i przy, doszło do takiej sytuacji, gdzie e, były wielokrotne interwencje związane z jednym z psem. Był on bardzo mocno zaniedbany, nie był on e, strzeżony, e, był przypięty na łańcuchu do budy i było z nim naprawdę bardzo ciężko. I zgodziłem się przyjąć go jako, jako dom tymczasowy, ponieważ mam duże podwórko, mam miejsce, żeby go tutaj przetrzymywać, mam sporą rodzinkę, a więc nie było z tym problemu żadnego. I powiem tak, w planach zawsze jest tak, że to ma być tylko na chwilę, ale wiadomo, że w momencie, kiedy pies jest starszy, w tym wypadku pies ma około dziewięciu lat, ciężko do końca stwierdzić, bo niestety oczywiście jak zwykle w takich wypadkach bywa, nie ma żadnych papierów, nie ma żadnej dokumentacji, nie ma nic. Przybył do mnie, no i tak naprawdę tak się zaczęło i został na dłużej. Problemy oczywiście na samym początku były. Wiadomo, że musiał się przystosować do nowych warunków. Nie był przyzwyczajony do tego, żeby przesiadywać na przykład w domu, bo był całe życie tak naprawdę przypięty do budy. Ale szczerze mówiąc, pół roku minęło i stał się psem typowo kanapowym. Jest bardzo przymilny do ludzi, zasymilował się cudownie. Oczywiście to jest również różnego rodzaju obowiązki. Wiadomo, że trzeba każdego dnia, nieważne czy to jest sobota czy niedziela, on jest przyzwyczajony, że wyprowadzam go tak naprawdę przed szóstą, bo tak jak chodzę do pracy, o takiej godzinie go wyprowadzam. No i w weekendy też mi nie daje spokoju, ale to jest naprawdę super pocieszne zwierzę. Eee, powiedziałbym tak, tego typu odebrane zwierzę daje ogrom miłości, naprawdę ogrom, bo przyzwyczaja się do człowieka bardzo szybko, jest wdzięczny za każde jedno, bym powiedział, miłe słowo, za po prostu wyprowadzenie go, danie mu czegoś do jedzenia i tak dalej. I jest to naprawdę bardzo fajna sprawa.
A powiedz mi, czego finansowane jest leczenie tego pieska, bo wspomniałeś, że on jest chory.
Mhm. E, tak, tutaj w tym wypadku, jeżeli chodzi o dofinansowanie, tutaj T O Z mi pomógł. Było tutaj rzucone dofinansowanie, jeżeli chodziło właśnie o weterynarza. Tutaj na szczęście aż tak dużo problemów nie było. Jedyny ten problem jest taki, że pies ma zaćmę na jednym oku, ale to jest też w pewnej mierze normalny, bo pies już jest starszy. Nie jest to żaden pies rasowy, jest to mieszaniec, podobny dosyć do sznaucera, ale to nie jest w pełni on, że tak powiem. No jakoś to idzie, tak to powiem. Po, początek tak naprawdę pomógł tutaj T O Z, a potem już sam zacząłem w tej mniemaniu działać.
Kochani, Wy też możecie pomóc zwierzętom które nie mają szansy na dom. jeden procent nic nie kosztuje. Proszę, prześlijcie go dla nas, dla naszego oddziału, dla naszych zwierząt. Możecie zdziałać tak wiele. Pomóżcie nam pomagać.